Pierwsze starania o utworzenie we Wrocławiu uniwersytetu rozpoczęły się już na początku szesnastego wieku i konkretnie w tysiąc pięćset piątym roku mieliśmy już nawet na to zgodę papieża. Jednak nieprzychylność i zawistność władz Uniwersytetu Krakowskiego spowodowała licznymi protestami, że nie doszło do skutku utworzenia tego uniwersytetu we Wrocławiu. Później około tysiąc sześćset trzydziestego ósmego roku przybyli do Wrocławia jezuici i założyli gimnazjum, a po przejęciu przez nich dla celu gimnazjów obiektu dawnego Zamku Cesarskiego starania o utworzenie uniwersytetu nabrały no, znacznego przyspieszenia. I tak to w roku tysiąc siedemset drugim cesarz Leopold pierwszy złotą bullą z dwudziestego pierwszego października ustanowił utworzenie we Wrocławiu uniwersytetu. Później rozpoczęto burzenie budynków, y, Zamku Cesarskiego, w którym mieściły się obiekty, y, uniwersytetu i budowę nowych barokowych obiektów i kościoła, i uniwersytetu. Cały ten okres budowy trwał do roku około tysiąc siedemset trzydziestego. I w ten oto sposób mamy w dniu dzisiejszym piękny barokowy kościół, mamy piękny gmach głównego budynku uniwersytetu z salami auli Leopoldiny i z salami, z salą Oratorium Marianum. Wszystko to przepiękny barok, do oglądnięcia którego zapań-, zapraszam Państwa w mojej prezentacji. Życzę miłego spędzenia wolnego czasu i kilku chwil relaksu. Pozdrawiam.
Pierwsze starania o utworzenie we Wrocławiu Uniwersytetu